Co myślą przedszkolaki? Jak postrzegają otaczającą je rzeczywistość? Sprawdźmy to razem.
Audycja powstała
Na zlecenie gminy Branice.
Dziećmi rozmawia Kamila Besz.
Kto to jest mąż i żona?
Ktoś, kto się ożenił i się przytula.
Ktoś, kto urodził dzieci.
Ktoś, kto się kocha.
Mama i tata.
To jest to, jak chłopak i kobieta związują się razem na zawsze. I nawet mogą wziąć ślub i będą zakochani.
Tymon się we mnie zakochał.
Czy będziesz ty i Tymon mężem i żoną?
Tak.
Jak mąż i żona biorą ślub, to wtedy są już na zawsze razem i potem y, są naszymi rodzicami i y, dziewczyna rodzi dziecko.
Czy znasz jakiegoś męża i żonę?
W moim domu jest mąż i żona.
Ja znam męż, y, dzie- dziewczynę i y, chłopaka, który się niedawno ożenili. To jest Jacek i Agnieszka. Ja mam w domu.
Jakie obowiązki ma mąż i żona?
Ważne. Blać i psąkać.
Kiedy żona musi iść do pracy, to mąż się opiekuje dziećmi.
A jak mąż idzie do pracy, to żon, żona się nami opiekuje. Bawią się z nami. Gotują nam kolację. A kiedyś, kiedy byłam mała i kiedy mama i tata zostali w domu i kiedy miałam kolkę, to najbardziej się męczyli. Kobieta już urodziła dziecko, to wtedy musi karmić go i jak jadą już do domu i są już w domu, to musi kobieta mieć wolne i mąż musi mieć wolne, żeby się nim zajmować. I trzeba dziecko nazwać.
Kto utrzymuje rodzinę? Mąż czy żona?
Mąż.
Mąż. Żona.
Co to znaczy, że utrzymuje rodzinę?
Że jak są bliźniaki i mają dużo dzieci, to trzeba się, że mąż albo żona utrzymuje, czyli opiekuje się wszystkimi jedna osoba, jak, dziew- jak kobieta już wróciła po porodzie. Mama musi czesz, cies, czeszać swoje dziecko.
Jakie uczucia mają do siebie mąż i żona?
Kochają się. Muszą być dla siebie mili.